Na tej wąskiej warszawskiej uliczce mieściła się przed laty siedziba przedstawicielstwa handlowego firmy Commodore. O ile wczesne egzemplarze Amigi trafiały do Polski kanałami nieoficjalnymi, np. w bagażnikach prywatnych samochodów, na ogół wbrew nałożonemu wówczas na Polskę embargo, o tyle wszystkie egzemplarze tego modelu Amigi, o którym dzisiaj będziemy mówili, musiały przejść przez to właśnie biuro. Amiga 4000. Obiekt westchnień amigowców przez całe lata 90., najwyższy model tej kultowej platformy, jeden z ostatnich komputerów produkowanych przez firmę Commodore. Amiga 4000 kosztowała w latach swojej świetności mniej więcej dwa razy tyle co przeciętny PC. Z tego powodu rzadko trafiała pod strzechy zwykłych użytkowników, natomiast zagościła w studiach telewizyjnych, w studiach graficznych jako profesjonalna stacja robocza. Dzisiaj jest to cenny, stosunkowo niepospolity obiekt kolekcjonerski. Amiga 4000 miała europejską premierę na targach w Kolonii w październiku 1992 roku. W tym roku będzie zatem obchodzić 25. urodziny. 4000 jest następczynią udanego modelu 3000 i ma z nim wiele cech wspólnych, a także stosunkowo dużą kompatybilność sprzętową, możliwość używania tych samych kart procesorowych i kart rozszerzeń, co jest rzadkością w amigowym sprzęcie. Amiga 4000 była pierwszym modelem z nowym chipsetem AGA albo AGA, czyli Advanced Graphics Architecture, który, jak nazwa wskazuje, stanowił ewolucję możliwości graficznych Amigi, które w tamtym czasie zaczęły już odstawać od PC-owego standardu SVGA. Producent przewidział montaż w obudowie jednego urządzenia 5,25 cala, np. napędu optycznego, i dwóch 3,5 cala. W standardzie była pojedyncza stacja dysków HD 3,5 cala. Wewnątrz znalazło się miejsce na kolejne dwa wewnętrzne urządzenia 3,5 cala, z czego jedno było zajęte przez montowany fabrycznie dysk Quantum albo Western Digital o pojemnościach nieprzekraczających 200 MB. Z tyłu obudowy widoczne są cztery otwory kart rozszerzeń i amigowe złącza. Mamy tutaj stereofoniczne wyjście cinch, złącze RGB monitora, gniazdo klawiatury, przypomina mini DIN, ale jest z nim niekompatybilne. Dalej jest złącze zewnętrznej stacji dysków oraz jedno na drugim złącze szeregowe i równoległe.
4000 oferowane były w dwóch podstawowych wariantach różniących się procesorem. Droższa wersja miała na pokładzie Motorola 68040 25 MHz, wówczas najmocniejszy procesor tej rodziny. Dzięki temu procesorowi była mniej więcej 4 razy szybsza od swojej poprzedniczki, od Amigi 3000. Tańsza wersja z kolei, ta, którą ja mam, miała procesor Motorola 68 EC030, czyli taka ekonomiczna wersja procesora z Amigi 3000. Pod każdym innym względem oba te warianty były identyczne. Oto płyta główna Amigi 4000, umieszczona poziomo na spodzie obudowy. Te trzy scalaki tworzą chipset AGA. Lisa, odpowiedzialna za grafikę, Alice, będąca czymś w rodzaju amigowego odpowiednika Northbridge'a i niezmieniona od pierwszego modelu Paula, odpowiedzialna głównie za dźwięk. 4000 ma też kilka innych chipów niewystępujących w małych Amigach. Zalicza się do nich Buster, którego zadaniem jest obsługa slotów kart rozszerzeń Zorro. Po środku górnej połowy płyty widoczny jest Gary, kontrolujący szyny danych i niektóre funkcje stacji dysków. Ramsey to kontroler montowanej na płycie pamięci FastRAM. Szczególnie rzuca się w oczy centralnie umieszczony slot przewidziany do prostopadłego montażu daughterboarda, czyli dodatkowej płyty zawierającej sloty kart rozszerzeń. Przy górnej krawędzi widoczne jest dwustupinowe złącze karty procesora. Po lewej stronie slotu procesora widzimy takie dziwne sześciopinowe złącze zasilania, przez które doprowadzany jest prąd do płyty głównej. Poniżej projektanci umieścili złącze stacji dysków i złącze kontrolera ATA albo ATA. W prawej dolnej ćwiartce płyty znajduje się 5 banków modułów SIM. Pierwszy z nich odpowiada za chip RAM, pozostałe 4 banki odpowiadają za Fast RAM, pamięć, z której bezpośrednio korzysta tylko procesor i można w nie wetknąć maksymalnie 16 MB. Nareszcie możemy przyjrzeć się daughterboardowi, dodatkowej płycie tkwiącej pionowo pośrodku obudowy, wyposażonej w sloty kart rozszerzeń. Amiga miała swój własny standard kart rozszerzeń Zorro, znacznie nowocześniejszy od slotów stosowanych wówczas w PC-tach. W standardowej Amidze 4000 użytkownik ma do dyspozycji 4 100-pinowe 32-bitowe sloty Zorro 3, w których może zainstalować dowolne z szerokiej gamy kart rozszerzeń. To mogą być karty graficzne, dźwiękowe, sieciowe, rozszerzenia pamięci, kontrolery napędów, genlocki, digitizery, rekordery wideo i inne. Równolegle z najniższym slotem Zorro zamocowano slot wideo, to tam instaluje się skandablery amigowych kart graficznych, umożliwiające przepuszczenie standardowego sygnału Amigi przez kartę graficzną. Powyżej slotu wideo, równolegle z pozostałymi trzema slotami Zorro, umieszczono trzy 16-bitowe sloty ISA albo ISA, czyli poprzednika popularnego standardu PCI, obecnego niegdyś w PC-tach. Sloty ISA w Amidze 4000 są nieaktywne i można je wykorzystać wyłącznie ze specjalną kartą zwaną bridgeboardem. Jest to nic innego jak po prostu sprzętowy emulator PC-ta ze swoim własnym procesorem 286, 386, z własną pamięcią, z innymi jakimiś komponentami. W ten sposób możemy mieć w jednej obudowie dwa zupełnie różne komputery, ale dzielące się zasobami, korzystające z jednej klawiatury, z jednej myszy. Od czasu, gdy kupiłem swoją Amigę 4000, zdołałem rozbudować ją o kilka kart rozszerzeń. Na samej górze widzimy BigRAMPlus, kartę będącą po prostu rozszerzeniem pamięci Fast RAM o 256 MB, co daje łącznie w tej chwili 272 MB. To współcześnie opracowany i wytwarzany produkt niemieckiej manufakturki Individual Computers. To niesamowite, że do 25-letniego komputera nadal projektowane są i nadal produkowane nowe akcesoria. Poniżej karta, która wygląda jak centrum sterowania wszechświatem, to nic innego jak karta sieciowa, gwarantująca mojej Amidze kontakt ze światem zewnętrznym. To jest Ariadne 2 firmy Village Tronic, relikt lat 90. Jest wyposażona zarówno w archaiczne złącze BNC, jak i znane współcześnie gniazdko internetowe 10BASE-T RJ45, umożliwiające spięcie z moim routerem. Na samym dole widzimy kartę graficzną CyberVision 64 3D, również pochodzącą z mroków lat 90. z niemieckiej firmy Phase5. Jak nazwa wskazuje, CyberVision 64 3D jest jednocześnie akceleratorem 3D, co w przypadku amigowych kart graficznych wcale nie jest oczywiste. Wprawdzie dysponuje chipsetem S3 Verge, znanym z PC-ów, słynącym z bardzo kiepskich osiągów, ale nie ma to większego znaczenia, ponieważ na Amidze ukazało się bardzo niewiele oprogramowania, które wykorzystuje sprzętową akcelerację 3D, a ponadto oprogramowanie to wymaga jednocześnie procesora PowerPC, którego nie mam. Posiadanie karty graficznej w Amidze ogromnie ułatwia i uprzyjemnia pracę z systemem i poważniejszymi aplikacjami, czy nawet niektórymi grami. Wraz z nową Amigą debiut miała też nowa wersja systemu operacyjnego AmigaOS 3.0. Nowy system wprowadził szereg istotnych innowacji. Do najważniejszych zaliczyłbym obsługę datatypów, korzystała z nich na przykład uniwersalna przeglądarka MultiView, dołączona do systemu, która mogła wyświetlać pliki tekstowe, graficzne, dźwiękowe i inne w różnych formatach. Ponadto wsparcie bogatszej palety chipsetu AGA i kart graficznych, wreszcie poprawki w interfejsie użytkownika. W mojej Amidze zainstalowałem system AmigaOS 3.5, pierwszą wersję, która okazała się już po bankructwie Commodore'a, została wydana przez jakąś inną firmę. 3.5 wspiera natywnie dyski o pojemności przekraczającej 4 GB. Mam tutaj kartę pamięci przekraczającą taką pojemność. Ma wbudowaną obsługę napędów optycznych. Byłaś. Usprawniony interfejs graficzny, jakieś tam poprawki, ulepszoną wydajność i szereg drobniejszych zmian. Do czego używam swojej domowej stacji roboczej? No nie ukrywam, że nie uruchamiam jej codziennie, ale też z pewnością nie jest zaniedbywana. Ogromną frajdę i satysfakcję sprawia mi wykorzystywanie jej w takich współczesnych zastosowaniach. Na przykład ta animowana czołówka kuchni, ta z ludzikiem wchodzącym do budynku, mieszającym w garnku, powstała w Personal Paincie i w Deluxe Paincie na mojej 4000. Logo kuchni to zaprezentowane w listopadzie również zaprojektowałem na tej Amidze.
Czasem bawię się w komponowanie muzyki, no być może kiedyś ośmielę się zaprezentować jakieś swoje wypociny. Moim głównym narzędziem do tego celu jest DigiBooster Pro na, tak, zgadliście, na Amidze 4000. Amiga 4000 jest jedną z niewielu Amig, które w podstawowej fabrycznej konfiguracji radzą sobie doskonale z WHD Load, co daje kompatybilność z większością starych gier, które bez tego mogłyby sprawiać problemy na tak mocnym komputerze. Z kolei karta graficzna pozwala na zabawę najnowocześniejszymi grami wykorzystującymi wysoką rozdzielczość, jak chociażby Myst. Choć tutaj przydałby się też mocniejszy procesor, no najlepiej PowerPC. Podsumowując, można śmiało stwierdzić, że choć Amiga 4000 nie podbiła świata, a mogłaby, gdyby ukazała się kilka lat wcześniej i gdyby produkowała ją Apple, to miała swoje miejsce w historii, pokazała to, co potrafi, chociażby w Hollywood czy w NASA, po czym odeszła na zasłużoną emeryturę jako taka hobbystyczna maszynka dla takich geeków jak ja i mam nadzieję wy.